Wiktoria Aumiiller, napastniczka zespołu M K S Tauron Myszków przy naszym mikrofonie. Wiktoria, ja na początek sparafrazuję Ci pewien cytat, a Ty odgadniesz, kto powiedział te słowa, dobra?
Postaram się.
Jestem tu, przychodzę tutaj, żeby strzelić jak najwięcej bramek i wywalczyć awans do drugiej ligi.
Mam nadzieję, że to mój cytat.
Cześć, nazywam się Wiktoria Aumiiller. Ostatni rok spędziłam w Resovii Rzeszów. Przychodzę do Myszkowa, aby wzmocnić linię ataku. Mam nadzieję, że w tym sezonie strzelę jak najwięcej bramek, która pozwolą nam uzyskać awans do drugiej ligi.
Spełniły się chyba w stu procentach, bo zostałaś najlepszą strzelczynią naszego zespołu, no i okazało się na samym końcu, że zagracie w drugiej lidze. No chyba musisz być zadowolona.
Tak, oczywiście jest to spełnienie moich marzeń. Przychodząc tutaj nie spodziewałam się, że osiągnę, osiągnę ja raz, razem z dziewczynami aż tak wysoki wynik. Jasne, celem był awans do drugiej ligi i na tym się skupiałam przez cały sezon, a jeżeli gdzieś tam moje bramki, które strzelałam, dały, pomogły w tym awansie, no to jestem jak najbardziej zadowolona. To mnie cieszy.
Jak myślisz, czy nasza drużyna jest gotowa na tą drugą ligę? Dwa sparingi, które wygrałyście z zespołami z drugiej ligi, wskazują na to, że chyba tak.
Mm, tak, wydaje mi się, że jesteśmy dobrze przygotowane. Trenerzy bardzo pracują nad tym, żeby, żeby, żebyśmy wypadły jak najlepiej. Sparingi, które rozegrałyśmy, były z zespołami z drugiej ligi, a nawet z pierwszej ligi. Z zespołami z drugiej ligi wygrywałyśmy, więc wydaje nam się, że ta druga liga nie jest aż tak straszna, jak to może wyglądać.
I ty osobiście niebawem nam uciekniesz, uciekniesz z Myszkowa, z Polski, z Europy nawet i polecisz do dalekiej Malezji na Mistrzostwa Świata osób niedosłyszących lub niesłyszących. Jak się czujesz przed tym wielkim wydarzeniem?
E, powiem tak, jest, czuję się dobrze przygotowana. Uważam, że przepracowałam bardzo dobrze ostatni sezon, e, ostatnie miesiące, gdzieś tam, gdzie cały czas trenuję i przygotowuję się. E, cieszę się, bo będzie to dla mnie nowe doświadczenie. Mam nadzieję, że wrócę z Mistrzostwem Świata. Taki jest mój cel i, i, i takie założenia, e, z takimi założeniami wy, wylatuję. E, szkoda, że mi ominą bodajże trzy mecze w drugiej lidze, ale mam nadzieję, że dziewczyny sobie świetnie poradzą. To jeszcze wierzę w nie, więc tak będzie.
Tak, pojawi się szansa dla innych. No cóż, Wiktoria, życzymy Ci przede wszystkim wszystkiego najlepszego tutaj wraz z dziewczynami w M K S-ie Myszków, a po drugie wszystkiego najlepszego razem z dziewczynami z reprezentacji Polski w Kuala Lumpur.
Dziękuję bardzo, przyda się.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.